No pierwsza reakcja to było wielkie zdziwienie. Na początku w to nie dowierzałem, ale po czasie się tak uspokoiło wszystko i zaakceptowałem to i będzie trzeba pojechać walczyć o swoje. No takie cele na tą kadrę to jest pokazać się po prostu jak z najlepszej strony też. Robić to, co zawsze robię i będzie dobrze. Zupełnie nie spodziewałem się tego powołania, to było dla mnie takie duże zaskoczenie. No zaczynałem grać w takim rodzinnym miasteczku w Zduńskiej Woli. Tam od dzieciaka mnie prowadził trener Marcin Glądała, później przejął trener Artur i tak od zawsze już to była bramka tam w Pogoni i po czasie przeszedłem tutaj, co się okazało, że było chyba najlepszą decyzją w moim życiu i zaczęło się układać. Moim bramkarskim idolem jest Manuel Neuer. Gra nogami, pewność siebie, wszystko. Myślę, że moim atutem jest na pewno pewność siebie i nastawienie. No, do poprawy to zawsze coś będzie, to nie ma tak, że coś jest dobre, coś jest złe, tylko zawsze coś będzie do poprawy.
Na pewno to jest duże wyróżnienie dla Kuby, ale to też podkreśla pracę, jaką tutaj wykonuje sztab, departament bramkarzy, cała akademia, tak? Bo to, że dzisiaj Kuba jest powołany, to oczywiście największa jego zasługa, ale nie zapomnijmy, to jest proces kilkuletni i tak naprawdę Kuba dzisiaj powoli zaczyna zbierać owoce swojej ciężkiej pracy całej akademii i tylko możemy się cieszyć, że kolejny zawodnik gdzieś jest w kadrach młodzieżowych Polski.
Jestem uczniem w szkole Gortata, wchodzę do klasy drugiej. Szkoła z akademią się fajnie łączą, mamy blisko na treningi, plan jest też ładnie ułożony, więc wszystko jest jak na najwyższym poziomie. Tak najwięcej zawdzięczam trenerom od bramkarzy. Każdy wniósł jakąś cegiełkę do tego, gdzie w tym momencie jestem. Treningi są na bardzo wysokim poziomie, co nie tylko ja mogę powiedzieć. Zawsze pracujemy nad czymś innym, jak coś po meczu jest do poprawy, wynosimy to z analizy. Później to poprawiamy i jesteśmy coraz lepsi przez to.
W pierwszym meczu w czwartej lidze było właśnie takie coś, że byli starsi, że tam mają większe doświadczenie, ale już tak na drugi mecz, tak jak do każdego innego meczu wyszedłem, dobrze nastawiony, pewny siebie. No na pewno za pierwszym razem w drugiej lidze na ławce to było coś. To było po prostu nowe przeżycie takiego, którego się nie spodziewałem, że tak szybko się zdarzy. I ogólnie no, nasza druga drużyna prezentuje bardzo wysoki poziom, więc to jest duże przeżycie. Pojechać na taki mecz, zobaczyć z bliska, od środka tak naprawdę, więc.
Bardzo, bardzo miłe uczucie, ogromna satysfakcja z tego, że Kuba dostał powołanie. Po to tutaj jesteśmy, pracujemy, żeby ci chłopcy się rozwijali i dostawali powołania. Mam nadzieję, że to nie tylko Kuba jako jedyny będzie tutaj kadrowiczem. Mówię tutaj o ŁKS-u 3, mam nadzieję, że tych powołań będzie więcej i takie małe sukcesy bardzo, bardzo cieszą. Od lipca trenuję tutaj w ŁKS-ie 3, zmiennie z drużyną ŁKS 2. Kilkakrotnie był na ławce rezerwowych w drugiej lidze. U nas dostaje szansę w czwartej lidze, jeżeli chodzi o grę. Dodatkowo przed chwilą dostał to powołanie. Jakby sama etyka pracy Kuby jest na bardzo wysokim poziomie. Kuba zawsze przychodzi na treningi bardzo zaangażowany. Widać, że chłopak bardzo się stara na treningach. Oczywiście tutaj mogę powiedzieć, że wszyscy chłopcy bardzo się angażują w treningi. To nie tylko chodzi o Kubę, ale wszyscy chłopcy wyglądają bardzo, bardzo dobrze na treningach, bardzo chcą się przykładać do tych treningów. Kuba bardzo dobrze wygląda na tych treningach, etyka pracy jest na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o plusy, no to oczywiście warunki fizyczne, którymi tutaj dobrze tutaj wygląda. Gra na linii, gra nogami w tym wieku tutaj wyprzedza chyba chłopaków troszkę, także te rzeczy na plus.
Jak przychodziłem do ŁKS-u, to miałem wiele razy okazję podawać piłki pierwszej drużynie. Było to wielkie przeżycie zobaczyć tyle ludzi, piłkarzy grających na równej trawce, przy oświetleniu, przy kibicach. Jest to po prostu takie, to było dla mnie nowe i duże przeżycie. I oczywiście też mam nadzieję, że w jak najbliższym czasie uda się po prostu zagrać w tej pierwszej drużynie, być w ich środowisku treningowym, być po prostu tam, jak najwyżej.
Na pewno tutaj w naszym gronie bramkarskim to jest taka atmosfera bardziej rodzinna niż toksyczna. Wiadomo, jest rywalizacja, każdy chce grać, każdy chce mieć tutaj swoją pozycję, ale to jest zdrowa rywalizacja. Każdy z każdym tutaj tak naprawdę się lubi i nie ma czegoś takiego jak kwas w drużynie.
Przede wszystkim bardzo skromny, ciężko pracuje tutaj, nie można o nim powiedzieć złego słowa. Mi się wydaje, że ta pokora i skromność, o której ciągle tutaj powtarzamy, mimo dobrych wyników, to jest podstawa w rozwoju młodego zawodnika. Ważne jest, żeby teraz Kuba nagle nam nie odleciał, ale wydaje mi się, że to nie grozi mu. Już my od trenerzy w Akademii tutaj postaramy się o to zadbać, ale na co dzień naprawdę, aż czasami wrażenie mam, że jest za spokojny. Chcielibyśmy troszkę więcej energii jego, ale nie można złego słowa powiedzieć o nim. Na pewno tutaj bardzo dobre warunki, tak? To jest Kuba rocznik 2008, a nie zapominajmy, że bardzo młody chłopak, a zarazem już bardzo dojrzały fizycznie, więc tu myślę, że bardzo dobre warunki, ale moim zdaniem też świetna gra na linii, bo w ostatnim meczu z Orkanem Buczek, czy w meczu pucharowym z Widzewem parę razy kapitalnie się zachował i tutaj nie ma co ukrywać. Kuba bardzo nam pomógł w tych dwóch meczach.
Jak wchodziłem w treningi do ŁKS 2, to jak widziałem obrońców właśnie, czy Olka, czy Oset, no chłopaków starszych ode mnie, paręnaście lat, no to tak na początku ciężko było im krzyknąć, ale po czasie to nawet sami już mówili, że ich to trzeba po prostu okrzyczeć, żeby oni też wiedzieli, co mają robić, bo tak naprawdę to my od tyłu więcej widzimy od nich. No tak jak w klubie jestem, czy na treningu, rzadko się uśmiecham ze względu na to, że nie to, że nie lubię piłki, tylko się skupiam po prostu na wykonywaniu mojej pracy, tak? I śmiać się mogę po treningu, ale na treningu trzeba być w 100% skupionym.
Mamy też, jak w każdym sztabie trenerów, przygotowania motorycznego, którzy o to dbają, żeby ci chłopcy dobrze byli przygotowani. Kuba na pewno daje też dużo od siebie, że zostaje po treningach, przychodzi przed treningami, przychodzi na siłownię, także na pewno ma to wpływ później na to, jak wygląda na boisku. Kuba dał takie światełko, że kurde, każdy <clears throat> może być na jego miejscu, także myślę, że no nie siedzę w ich głowach, ale sądzę, że na pewno tak podchodzą do sprawy, że jeżeli Kuba dostał to powołanie, to czemu nie ja i na pewno troszkę więcej będą od siebie w tym momencie wymagali i troszkę, ja powiedziałem, że etyka pracy tych chłopaków jest na bardzo wysokim poziomie i tutaj nie mam do żadnego z nich żadnego zastrzeżenia, ale wiem, że Z takim już doświadczeniem, że można dostać powołanie, będą przychodzili jeszcze bardziej zaangażowani.
No, Bobka można na pewno zaliczyć do takiej inspiracji, też motywacji, że jak on mógł, to czemu ja nie mogę. I też często jak mamy analizy, to nawet wzorujemy się na nim, co od niego można skopiować, więc Bobek jest takim tutaj przykładem w Akademii. Tak z moich meczy w ŁKS-ie to jestem najbardziej zadowolony z meczu z Widzewem. Mecz derbowy też, pierwszy mój mecz w takim okręgowym Pucharze Polski. No już taki mecz na wyższym poziomie po prostu.
Takie jest założenie, taki jest projekt ŁKS-u 3. Dajemy młodym zawodnikom szansę gry już w piłce seniorskiej. Oprócz Kuby jest kilku kolejnych zawodników, którzy zasługują, mimo że są w bardzo młodym wieku, bardzo dobrze funkcjonują w czwartej lidze i tutaj nikt nie gra za zasługi. Dostali szansę, wykorzystali ją i kontynuują to, tak? Więc tutaj nie było żadnej strony naszej obawy. Tutaj oni nie mają żadnej presji, oni mają starać się rozwijać, być lepszym z każdym treningiem, z każdym meczem. Wynik oczywiście jest ważny, ale w tym momencie głównie chodzi tutaj o ten aspekt taki rozwoju indywidualnego i tutaj naprawdę nie mamy pod tym względem żadnych oporów, żeby wystawiać młodych chłopaków. W meczu z Widzewem grał Kuba rocznik 2008 i trzech chłopaków z rocznika 2007. Alan Siwek strzelił bramkę, więc takie jest założenie tego projektu i cieszymy się, że gdzieś tam to się sprawdza.
To najbardziej mnie wspierają tak w moim rozwoju rodzice, to jest na pewno i przyjaciele. Zawsze jak jest możliwość, to rodzice przyjeżdżają oglądać moje mecze. Tylko że już na tych meczach mama to jest ta bardziej osoba emocjonalna, a tata tak bardziej patrzy spokojnie na ten mecz, wie o co chodzi po prostu. No, cele do dostania pierwszego takiego dowodu już, no to rozwijać się cały czas do tego momentu, cały czas walczyć o swoje i się nie zmieniać.
Od tego tutaj jesteśmy, żeby tym chłopcom dawać szansę. I na przykładzie Kuby można powiedzieć, że dobrze to wygląda i dobrze to realizujemy.
Nie obawiamy się, jeżeli chodzi o pozycję bramkarzy. My przed sezonem mówiliśmy, że oczywiście kto będzie lepszy, będzie tutaj bronił. Czy to będzie chłopak z rocznika 2008 czy 2007, 6, to dla nas nie ma w ogóle znaczenia. Kuba pokazał na treningach, że jest na to gotowy, żeby dostać tutaj szansę w czwartej lidze i dostał tą szansę i ją wykorzystał. Co nie zmienia faktu, że mamy tutaj bagaż innych bramkarzy, którzy tutaj depczą mu po piętach i na pewno ta rywalizacja wychodzi na plus.